Narodowe Siły Zbrojne! NSZ! Narodowe Siły Zbrojne!
Narodowe Siły Zbrojne! NSZ!
Narodowe Siły Zbrojne NSZ! Narodowe Siły Zbrojne NSZ!
Do końca wierni!
Żołnierze wyklęci! Do końca wierni! Żołnierze wyklęci! Do końca wierni! Żołnierze wyklęci! Chwała bohaterom! Cześć ich pamięci! Chwała bohaterom! Cześć ich pamięci!
Narodowe Siły Zbrojne NSZ! Wszyscy możemy być dumni z tego, że uczciliśmy dzisiaj naszych bohaterów, żołnierzy wyklętych. A jednocześnie wszyscy czujemy, że jest to nasz obowiązek, który nie wymaga dodatkowego aplauzu. Jest to skromny i mocno spóźniony akt czci dla tych, którzy byli najwierniejszymi synami narodu. Żołnierze wyklęci. Chwała bohaterom, cześć ich pamięci!
Chwała bohaterom! Cześć ich pamięci! Chwała bohaterom! Cześć ich pamięci! Chwała bohaterom! Cześć ich pamięci!
Dziękujemy wszystkim środowiskom patriotycznym, w szczególności dziękujemy kibicom Śląska Wrocław za tak liczne przybycie.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy podrzeć mowy. Polski my naród, polski ród,
Możemy się wspólnie pomodlić. Panie Boże Wszechmogący, daj nam siły i moc wytrwania w walce o Polskę, której poświęcamy nasze życie. Niech z krwi niewinnie przelanej braci naszych, pomordowanych w lochach Gestapo i Czeki, niech z łez naszych matek i sióstr, wyrzuconych z odwiecznych swych siedzib, niech z mogił żołnierzy naszych, poległych na polach całego świata, powstanie Wielka Polska.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.